E, Cześć, tu Wojtek, ja omówię zadanie żołędzie. W zadaniu żołędzie mieliśmy sobie e, jakąś wiewiórkę, która była ustawiona w polu zero zero. No i tutaj na tej tablicy punkt zero zero zaznaczyłem sobie tym czerwonym zaznaczonym polem. No i ona była skierowana w kierunku północnym. No i teraz ta wiewiórka uczestniczyła sobie w jakiejś grze, tak? No i ta gra polegała na tym, że jeżeli pole, na którym aktualnie znajduje się wiewiórka, jest puste, czyli to nie ma żadnego żołędzia, to ona generalnie zostawia tam żołądź i skręca dziewięćdziesiąt stopni w lewo i idzie metr do przodu. Natomiast w przeciwnym wypadku, jeżeli tam już był żołądź, to ona zabiera tego żołędzia, czyli to pole staje się puste, skręca dziewięćdziesiąt stopni nie w lewo, tylko w prawo i idzie metr do przodu. No także jeżeli mamy sobie jakiś test przykładowy, w którym generalnie na początku, no i jeszcze to, co mieliśmy powiedziane, to jakąś tam liczbę żołędzi, która była jakoś względnie mała. No i te żołędzie tam były współ, współrzędne były tam, że ich wartość bezwzględna z x a y jest mniejsza równa dwa bodajże, coś takiego. No i teraz dla testu przykładowego, w którym nie ma żadnych żołędzi, no to widzimy, że no co, tutaj jak znajduje się w tym polu zero zero, no to nie ma żadnego żołędzia, czyli wiewiórka opuści tutaj żołądź i skręci sobie w lewo. No już usunę sobie może tą strzałkę. Czyli teraz będzie jakby teraz to na tym polu. No i co, przyjdzie do tego pola, tutaj widzi, że też nie ma żołędzia żadnego, więc upuści żołądź i skręci znowu dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Tutaj tak samo, tutaj tak samo. No i teraz wróci do tego pola. No i teraz yy, zabierze żołądź z tego pola, tak. I teraz przejdzie do pola jakby w tą stronę, tak. Bo jeżeli był żołądź, to to ona wtedy skręca w prawo. I tutaj przejdzie do niego i tutaj znowu puści i tak dalej, i tak dalej. No dobra, no to teraz ym, ktoś mógłby sobie pomyśleć, że w sumie no może ta wiewiórka kiedyś e, zapętli się, czyli byśmy mogli może wykonać jakąś taką symulację, że wiewiórka wejdzie sobie tam do jakiegoś losowego pola z jakimś tam zwrotem, załóżmy, nie wiem, zwrotem południowym, tak, że będzie na południe zwrócona. No i oprócz tego ja twierdzę, że żeby taką symulację przeprowadzić, żeby no, znaleźć jakiś taki cykl, no to oprócz tego muszą być jeszcze jakieś, jakiś zbiór pól jakby zaznaczonych, na których aktualnie znajdują się żołędzie. Mm. No i ja twierdzę, że ktoś mógłby powiedzieć, że w sumie po co ten zbiór mamy trzymać, no bo generalnie jeżeli byśmy tego zbioru sobie nie trzymali, no to możemy mieć wiele możliwości, tak, że nie wiem, no, na przykład taka możliwość, że dla, tak, tak, dla takiego zbioru, na przykład ta wiewiórka wejdzie sobie do tego pola z tym zwrotem, Może wejść sobie równie dobrze dla takiego zbioru, dla takiego zbioru i dla zbioru pustego, więc jest wiele możliwości, a wiemy, że każda z nich jest inna i że dla każdej z nich w przyszłości możemy otrzymać inny wynik. A no właśnie, czym jest wynik? No to oprócz tego na wejście mieliśmy sobie podane jakąś liczbę t, która była tam mniejsza równa y, niż miliard. No i mieliśmy powiedzieć, ile na tym naszym nieskończenie wielkim gridzie znajdzie się żołędzi po tam jakiejś t jednostek czasu. Ym, Okazuje się, że nasz problem, w sensie nasze zadanie żołędzie, to jest praktycznie jeden do jeden problem, e, czy problem. No to jest praktycznie jeden do jeden tak zwany Langton Ant, czyli tak zwana mrówka Langtona, czy tam problem właśnie tej mrówki Langtona. Tylko że właśnie w tym problemie mrówki Langtona my nie mamy na początku jakby zaznaczony jakiś pól, czyli nie mamy tak de facto żadnych już żołędzi postawionych, tylko mamy jakby pustego grida. Natomiast zaraz pokażę, że to w sumie nie ma żadnego znaczenia. No i teraz y, generalnie to, co się okazuje, to to, że ten nasz pomysł z tą naszą symulacją i ze znalezieniem takiego momentu, po którym właśnie będą spełnione te trzy warunki, o których mówiłem wcześniej, czyli kierunek, pole i zbiór zapalonych pól, no na mnie ten niekoniecznie może nam się spełnić, to znaczy niekoniecznie możemy znaleźć taki cykl, żeby te trzy warunki były spełnione, czyli jakby ta symulacja może nam iść w nieskończoność. Natomiast w tym naszym Langton Ant, czy tam właśnie w tej mrówce Langtona, okazuje się, że po około tam dziesięciu tysiącach krokach, dziesięciu tysięcy krokach, mrówka jakby zaczyna tworzyć taki schematyczny wzór, taką jakby autostradę, no, którą tutaj zaprezentuję na tej symulacji. No więc jak widzimy, no to przyspieszę sobie trochę. No jakby ruch tej czerwonej kreski jest analogiczny z ruchami z tam z treści zadania. Do maksa. No i ona sobie rysuje jakiś wzorek, jakiś wzorek. No i co? Około po tak dziesięciu tysiącach krokach ona zaczęła jakby, wyszła sobie z tego ogólnego rysunku i zaczęła sobie właśnie rysować taką autostradę, czyli taki schematyczny rysunek, no, który będzie rysowała sobie tam dalej w nieskończoność. No i okazuje się, że generalnie jeżeli my sobie zapalimy te niektóre pola, czyli na przykład coś takie pole sobie zapalimy, no to to nam nic nie zmieni. No i te pola spełniają też założenie właśnie, że wartość względna z x a y jest mniejsza równa dwa, no to to nam nic nie zmieni. Dalej tam mniej więcej y, liczba kroków, dopóki nam zacznie się tworzyć ta taka schematyczna autostrada, to jest tam maksymalnie kilkanaście tysięcy generalnie. No jeszcze raz mogę włączyć, żeby to zaprezentować. No widzimy, że tutaj nawet szybciej już po tysiącu krokach.
Mm, No więc także mm, ja proponuję rozwiązanie takie, że generalnie przez tam te około piętnaście tysięcy kroków my będziemy sobie, no piętnaście tysięcy, no w sensie nie, nie damy sobie jakiejś tam z góry założonej liczby, tylko będziemy sobie robić takiego while'a, że dopóki, no to będziemy sobie tam przeprowadzać tą symulację i dla każdej iteracji z tej naszej, z, tej, z tego naszego while'a, ja będę tam sprawdzał dokładnie sto cztery kroki w tył, czyli przejdę się tam sto, sto cztery dodatkową pętlą jakby zagnieżdżoną w tej pętli, w tym while'u, w tył i sprawdzając, czy te kroki jakby spełniają tą naszą figurę autosta- autostradową. No i teraz, jak wygląda ta nasza figura autostradowa? No generalnie już powiedziałem, że ona składa się tam ze stu czterech krok, ze stu czterech kroków. Jeżeli ktoś y, jest bezrobotny, że tak powiem, to może sobie wypisać wszystkie te kroki na kartce, no ale myślę, że nikomu się nie będzie chciało. A jeżeli ktoś jest bardziej obrotny, to będzie mógł sobie znaleźć tą sekwencję stu czterech ruchów łatwo w internecie i po prostu sobie tam ją stablicować. No więc tam złożonościowo to też będzie wychodzić ładnie, no bo tam dla około maksymalnie kilkunastu tysięcy kroków my sobie wykonamy razy sto kroków w tył, więc to będzie tam około miliona operacji, co jak najbardziej zmieści się w limitach zadania. Dziękuję bardzo.